Co to znaczy, że jabłka mają dużą wartość użytkową i jakie są możliwości ich wykorzystania? Należy zacząć od tego, co to jest w ogóle wartość użytkowa. Jest to przydatność do spożycia bezpośredniego, do przetwórstwa i przechowywania. I o wartości użytkowej decyduje przede wszystkim genetyka, a więc cechy związane z odmianą, w tym cechy wyglądu, smaku, zapachu, konsystencji, ale także skład chemiczny i długość okresu wegetacyjnego. Z punktu widzenia wykorzystania tych wartościowych i często niedocenianych owoców, najważniejszymi cechami takimi użytkowymi jest przydatność na przetwory i do spożycia bezpośredniego jako owoce deserowe. I z tego względu dzielimy właśnie jabłka na trzy grupy: na deserowe, przerobowe i stołowe. Deserowe mają największą wartość smakową, stołowe mają średnią wartość smakową, ale za to nadają się również na przetwory, natomiast typowo przerobowe to są jabłka do przetwórstwa. Odmianami wybitnie deserowymi są takie odmiany jak Gala, Celeste, Delicates, Elstar czy Ligol. Natomiast odmianami wybitnie przerobowymi są Antonówka zwykła, Alwa, Red Boskop czy Rarytas Śląski albo Warta. Natomiast wybitnie przerobowymi odmianami, deserowymi odmianami są Idared, Champion czy Gold Millennium. Jeśli chodzi o zdolność przechowalniczą jabłek, jest to cecha, która jest powiązana przede wszystkim z długością okresu wegetacji. Im dłuższy jest okres wegetacji, tym dłużej przechowują się jabłka, co jest związane z tym, że gromadzą w czasie tego okresu wegetacji więcej suchej masy i tym samym mają większą zdolność przechowalniczą. Dziękuję.